Pamiętasz, tak jak rozmawialiśmy w Jeunesse, największe pieniądze, które są wypłacane w postaci pasywnego dochodu, pochodzą nie z premii z obrotu, czyli tylko z premii kierowniczej, czyli tej premii, która jest wypłacana za to, że pomagamy kolejnym osobom w tym, żeby one zarabiały, żeby nauczyć je zarabiać pieniądze. I to jest te dwadzieścia do trzydziestu procent z pierwszej generacji, piętnaście z drugiej, dziesięć z trzeciej, czy nawet pięć z pozostałych od czwartej do siódmej na pozycjach dyrektorskich. I tak jak wcześniej powiedzieliśmy sobie, żeby awans, żeby sięgnąć po tę premię z tej z kolei premii kierowniczej, już tutaj trzeba awansować na wyższe stanowiska w karierze, tak? Ale w Jeunesse jest jeszcze jedna możliwość, żeby móc zarabiać pieniądze z tych e, trzech generacji, ale to już jest związane e, bezpośrednio z wyborem pakietu, jaki wybierzemy na początku. I teraz może pomogę Ci zdecydować, który pakiet byłby dla Ciebie najkorzystniejszy, tak żebyś miała wszystkie informacje, na bazie których taką decyzję będziesz mogła podjąć, tak? Czyli zobacz, jeżeli weźmiemy pod uwagę inwestycję, jaką mamy w Jeunesse, to ona się waha od tysiąca złotych w nej-, przy okazji najniższego pakietu do trzynastu i pół tysiąca w przypadku tych najbardziej ekskluzywnych pakietów. Ambasador jeden rok. W tym pakiecie najwyższym to mogę Ci też powiedzieć, że produktów jest na trzynaście i pół tysiąca w cenie hurtowej, w detalicznej ponad dwadzieścia tysięcy. I tak w przypadku każdego z tych pakietów ten rabat pierwszy z tytułu pakietów powitalnych jest jeszcze większy nawet niż trzydziestopięcioprocentowy. Chciałbym też, żebyś wiedziała, że w naszym biznesie jest taka zasada, która okazuje się bardzo często powtarzać, że na koniec takiej rozmowy większość osób, z którymi będziemy rozmawiali, kiedy zobaczą, jaki jest potencjał w biznesie Jeunesse i ile tutaj można zarobić, w większości przypadków spojrzą Ci w oczy i zapytają, a na jakim pakiecie Ty zaczęłaś współpracę? Ja nie mówię, że wszyscy, ale przeważająca większość osób wybierze taki pakiet, na jakim Ty też wybrałaś, tak? Na którym Ty też wystartowałaś. I teraz zobaczmy, jakby to wyglądało. Jeżeli nowe osoby też przyłączają się do współpracy, to dla wielu osób taką pierwszą, najważniejszą motywacją, ponieważ wiadomo, marketing sieciowy Jeunesse jest dla nich czymś całkowicie nowym, dla nich taki komfort psychiczny jest w momencie, kiedy odzyskają swoją inwestycję. Dlatego gdybyśmy wzięli pod uwagę najniższe pakiety, te za tysiąc złotych, najczęściej jest wybierany ten z serum, z Instantly Ageless dwuminutowym i z tym produktem z resweratrolem, jest około tysiąca złotych inwestycji. Jeżeli weźmiemy pod uwagę premię od pierwszego zamówienia, jeżeli kolejne osoby będą powielały ten sam pakiet, to w tym momencie ona wynosi dwadzieścia pięć dolarów, czyli sto złotych. No to w takim razie moje pytanie jest takie, ile nowych osób musi się przyłączyć, które powielą tą samą inwestycję co ty, czyli taki pakiet za tysiąc złotych, żebyś miała odzyskane pieniądze, które zainwestowałaś?
Dziesięć.
dziesięć osób, tak? I w tym momencie masz odzyskane tysiąc złotych, towar o wartości tysiąca złotych jest twój i wszystko, co zarobisz od tej pory, to jest czysty zysk do twojej kieszeni. Zgadza się?
Tak.
A teraz zobaczmy, jakby to było w przypadku pakietu Ambasador, który najczęściej ludzie w Polsce wybierają. To jest pakiet za około pięć tysięcy złotych. Tutaj oczywiście tych produktów jest znacznie więcej i zauważ, że premia od pierwszego zamówienia wynosi przy kolejnych osobach, które powielą ten sam pakiet, dwieście pięćdziesiąt dolarów, czyli około tysiąca złotych, tak? <clears throat> Czyli krótko mówiąc, ile osób musiałoby się przyłączyć na takim samym pakiecie jak ty, żeby odzyskać inwestycje?
Pięć.
Czyli tutaj wystarczy już tylko pięć osób i masz odzyskaną inwestycję i towar o wartości pięciu tysięcy jest twój, tak?
Tak.
I to jest jeszcze jeden powód, dla którego wiele osób wybiera akurat ten pakiet i dla którego ten pakiet, dla, z powodu dla które, którego ten pakiet jest dla wielu osób najbardziej optymalnym. Te pakiety pozostałe za osiem i pół i trzynaście i pół tysiąca to są pakiety najbardziej takie elitarne, bo one wbrew pozorom może na początku są większą inwestycją, ale one mają z góry opłaconą tą comiesięczną aktywność po te sześćdziesiąt punktów, czyli trzysta czterysta złotych zakupu comiesięcznego. Tutaj po prostu od razu z góry mamy ją opłaconą. Firma przysyła produkty od razu do, do nas, do domu, a przez jedenaście miesięcy nie płacimy już za comiesięczny zakup i jedenaście przesyłek też nie zapłacimy, tak? Ale biorąc pod uwagę też zasoby finansowe ludzi w Polsce, to nie każdy będzie mógł sobie pozwolić na pakiet za trzynaście i pół tysiąca, dlatego większość ludzi wybiera pakiet Ambasador. I teraz kolejne korzyści. Kolejną korzyść wynikająca z zakupu pakietów jest jeszcze taka, że właśnie ona już połączona jest z tymi premiami kierowniczymi. Bo zauważ, że jeżeli weźmiemy jakikolwiek pakiet wyższy niż ten, który, który wynika z najniższej inwestycji, czyli już pakiet Supreme, to zobacz, że kolejną korzyścią jest to, że firma przyznaje Ci uprawnienia, tak jak już byś była perłowym kierownikiem, czyli miała dostęp do pierwszej i drugiej generacji, mimo tego, że fizycznie tych ośmiu kierowników jeszcze nie masz. Ale na okres sześćdziesięciu dni firma te uprawnienia Ci przyznaje, tak? Czyli gdyby ludzie u Ciebie w pierwszej i drugiej generacji byli już kierownikami, będą zarabiali pieniądze, to Ty w tym momencie będziesz miała prawo do procentu od ich zarobków, mimo tego, że fizycznie tego stanowiska perłowego kierownika jeszcze nie osiągnęłaś. Czy to jest zrozumiałe dla Ciebie? Zobacz, w przypadku pakietu Jumbo dostajesz uprawnienia nawet tak, jak już byś była szafirowym kierownikiem, czyli sięgasz trzy generacje w głąb, tam gdzie tych osób zarabiających już jest znacznie, znacznie więcej. Mimo tego, że nie masz dwunastu kierowników, to firma na okres dziewięćdziesięciu dni przyznaje Ci uprawnienia szafirowego kierownika, tak?
A w przypadku pakietu Ambasador, zobacz, to jest nawet pół roku czasu, w okresie którym nawet jeżeli jeszcze nie będziesz miała dwunastu kierowników, nie przejdą ci, że tak powiem, koło nosa żadne prowizje jako procent od zarobków ludzi, których już tutaj zarabiających w pierwszej, drugiej i w trzeciej generacji może być bardzo dużo. Czyli dla osób, które chcą budować zespół, najnormalniej w świecie to się opłaca wziąć taki pakiet, ponieważ oprócz tego, że premia od pierwszego zamówienia też generuje znacznie szybszy wzrost, to zauważ, że jeszcze dochodzą prowizje jako procent od zarobków ludzi, aż trzy generacje w głąb już od pierwszego dnia takie uprawnienia od momentu, kiedy go kupimy, uzyskujemy, tak? Czy to jest dla Ciebie zrozumiałe?
Tak.
Poza tym wiele, wiele razy mamy do czynienia z ludźmi, którzy są przedsiębiorcami, a przedsiębiorcy bardzo często też no po prostu mają dużo wiele, wiele innych zajęć, mają mało czasu na to, żeby też przeznaczyć go bardziej na działanie w Jeunesse. I dlatego takie osoby bardzo często mówią, że ja wolę zainwestować konkretne pieniądze, bo dla nich jakby kwestia inwestycji pięciu tysięcy nie jest tak dużym wyzwaniem, bo często wielokrotnie większe pieniądze im w ciągu dnia przechodzą przez ich ręce. Dla nich ważniejszym problemem jest czas. Tak? Dlatego mówią, ja wolę zainwestować konkretne pieniądze raz na początku, a później przez kolejne miesiące i lata odcinać kupony od tej decyzji, ponieważ większość ludzi powieli ten sam pakiet, jaki oni wybrali, tak? Czyli jeżeli weźmiemy mniejszy pakiet, na przykład ten za tysiąc złotych, no to za tą samą pracę będziemy zarabiali pięć razy mniej pieniędzy, jeżeli w tym samym czasie będziemy tą pracę wykonywać, tak? Dlatego to jest też jedna, jeden z powodów, dla których te osoby podejmują decyzję o wyborze takiego pakietu. A pamiętając oczywiście też o tej wartości, którą Jeunesse oferuje, że niezależnie od tego, jaki pakiet wybierzesz, nawet gdyby to był ten najwyższy za trzynaście i pół tysiąca, to masz trzydzieści dni, kiedy możesz przetestować wszystkie produkty, nawet gdyby po zużyciu wszystkich produktów żaden Ci nie odpowiadał, możesz odesłać puste opakowania i masz gwarancję zwrotu, że firma sto procent pieniędzy zainwestowanych w pakiet zwróci Ci na Twoje konto, jeżeli nie będziesz zadowolona i uznasz, że te produkty nie działają tak, jak się mówi, tak? I to są wszystkie najważniejsze informacje potrzebne do tego, żeby wybrać odpowiedni pakiet. Dlatego my zawsze mówimy, żeby każdy zdecydował się na najwyższy pakiet, na jaki jest go stać, ale jednocześnie, jednocześnie też taki, z którym się będzie dobrze psychicznie czuł, tak? Żeby wiedział, że nie jest to dla niego znowu ponad jego wysiłek zakup pakietu. Najlepiej byłoby wybrać taki pakiet, na który, na który byśmy chcieli, żeby nasi kolejni partnerzy się przyłączali, tak? Bo wie, wiemy o tym, że większość z nich wybierze ten sam pakiet. I to są praktycznie wszystkie najważniejsze informacje.